Pozwalam sobie być bogatym. Zasługuję na bogactwo. Ty zasługujesz na bogactwo. My zasługujemy na bogactwo. Wszyscy zasługujemy na bogactwo. Wszyscy ludzie zasługują na bogactwo, na szczęście, na radość. Wszystkim ludziom pozwalam być bogatym. Sobie pozwalam być bogatym. Od tej pory moja podświadomość wie, że pozwoliłem sobie, aby być bogatym. Pozwalam sobie być bogatym. Zasługuję na bogactwo. Ty zasługujesz na bogactwo. My zasługujemy na bogactwo. Wszyscy zasługujemy na bogactwo. Wszyscy ludzie zasługują na bogactwo, na szczęście, na radość. Wszystkim ludziom pozwalam być bogatym. Sobie pozwalam być bogatym. Od tej pory moja podświadomość wie, że pozwoliłem sobie, aby być bogatym. Za bogactwo, które zdobywam, kupuję wymarzony dom. Tak, pozwalam sobie kupić wspaniały, wymarzony dom, wspaniałe mieszkanie. Pozwalam sobie, aby kupić wspaniały nowy samochód. Tak, moja podświadomość już wie, że pozwalam sobie na to, aby mieć nowy samochód. Pozwalam sobie być bogatym. Za to bogactwo razem z rodziną wyjeżdżamy w dalekie wyprawy. Tak, moja podświadomość wie, że chcę być bogatym. Jestem bogatym, bo zasługuję na bogactwo. Ty zasługujesz na bogactwo. Wszyscy ludzie zasługują na bogactwo. Pozwalam sobie, aby być bogatym. Za te pieniądze, za to bogactwo spełniam swoje marzenia. Pozwalam sobie spełniać marzenia. Spełniają się marzenia innych ludzi. Jestem szczęśliwy, że jestem bogaty. Jestem szczęśliwy, że inni ludzie są bogaci. Wszyscy zasługują na bogactwo. Błogosławię bogactwo. Błogosławię innych ludzi, którzy są bogaci. Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie być bogatym. Dzięki tym pieniądzom bogacą się również inni ludzie. Tworzę nowe miejsca pracy. Daję dzięki temu, że kupuję pracę innym ludziom. Jestem szczęśliwy, że inni dzięki moim pieniądzom mają pracę. To, co kupuję, ktoś musi wyprodukować. Wdzięczny jestem mu za to, że on to wyprodukował, a ja mogłem kupić i dzięki temu dać mu pieniądze. Pozwalam sobie być bogatym, pozwalam innym, aby byli bogaci. Jestem szczęśliwy, jestem bogaty. Moja podświadomość od teraz wie, pozwalam sobie być bogatym. Pozwalam tobie być bogatym. Pozwalam wszystkim być bogatym.
Zasługuję na bogactwo. Pozwalam sobie być bogatym. Pozwalam innym być bogatym. Jestem szczęśliwy. Spełniają się moje marzenia. Pozwalam sobie kupić wspaniały nowy dom. Pozwalam sobie kupić nowe wspaniałe mieszkanie. Pozwalam sobie kupić nowy wspaniały samochód. Pozwalam sobie kupić wymarzoną wycieczkę, na którą jedziemy z całą rodziną. Błogosławię pieniądze. Błogosławię wszystko. Błogosławię wszystkich ludzi. Błogosławię siebie. Pozwalam sobie być bogatym. Zasługuję na bogactwo. Ty zasługujesz na bogactwo. Ja zasługuję na bogactwo. My zasługujemy na bogactwo. Błogosławię bogactwo. Błogosławię być bogatym. Błogosławię, aby inni ludzie byli bogaci. Błogosławię mój umysł, mój potężny umysł, który wie, że teraz pozwoliłem być sobie bogatym i będziemy bogaci, i jesteśmy bogaci, i byliśmy bogaci. Pozwalam sobie na to, aby być bogatym. Błogosławię bogactwo. Błogosławię wszystkich ludzi, aby oni byli bogaci. Oni są bogaci, oni będą bogaci. Pozwalam sobie, aby być bogatym. Pozwalam sobie, aby spełniały się moje marzenia. Pozwalam sobie, aby spotykać ludzi, którzy pomagają mi w osiąganiu bogactwa. Ja pomagam innym ludziom osiągać bogactwo. Jestem bogaty. Pozwalam sobie na to, aby być bogaty. Mój potężny, podświadomy umysł wie, że pozwoliłem sobie, aby być bogatym. Za bogactwo, które zdobywam, kupuję wymarzony dom. Tak, pozwalam sobie kupić wspaniały, wymarzony dom, wspaniałe mieszkanie. Pozwalam sobie, aby kupić wspaniały nowy samochód. Tak, moja podświadomość już wie, że pozwalam sobie na to, aby mieć nowy samochód. Pozwalam sobie być bogatym. Za to bogactwo razem z rodziną wyjeżdżamy w dalekie wyprawy. Tak, moja podświadomość wie, że chcę być bogatym. Jestem bogatym, bo zasługuję na bogactwo. Ty zasługujesz na bogactwo. Wszyscy ludzie zasługują na bogactwo. Pozwalam sobie, aby być bogatym. Za te pieniądze, za to bogactwo spełniam swoje marzenia. Pozwalam sobie spełniać marzenia. Spełniają się marzenia innych ludzi. Jestem szczęśliwy, że jestem bogaty. Jestem szczęśliwy, że inni ludzie są bogaci. Wszyscy zasługują na bogactwo. Błogosławię bogactwo. Błogosławię innych ludzi, którzy są bogaci.
Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie być bogatym. Dzięki tym pieniądzom bogacą się również inni ludzie. Tworzę nowe miejsca pracy. Daję dzięki temu, że kupuję pracę innym ludziom. Jestem szczęśliwy, że inni dzięki moim pieniądzom mają pracę. To, co kupuję, ktoś musi wyprodukować. Wdzięczny jestem mu za to, że on to wyprodukował, a ja mogłem kupić i dzięki temu dać mu pieniądze. Pozwalam sobie być bogatym, pozwalam innym, aby byli bogaci. Jestem szczęśliwy, jestem bogaty. Moja podświadomość od teraz wie, pozwalam sobie być bogatym. Pozwalam tobie być bogatym. Pozwalam wszystkim być bogatym. Zasługuję na bogactwo. Pozwalam sobie być bogatym. Pozwalam innym być bogatym. Jestem szczęśliwy. Spełniają się moje marzenia. Pozwalam sobie kupić wspaniały nowy dom. Pozwalam sobie kupić nowe wspaniałe mieszkanie. Pozwalam sobie kupić nowy wspaniały samochód. Pozwalam sobie kupić wymarzoną wycieczkę, na którą jedziemy z całą rodziną. Błogosławię pieniądze, błogosławię wszystko, błogosławię wszystkich ludzi, błogosławię siebie. Pozwalam sobie być bogatym. Zasługuję na bogactwo. Ty zasługujesz na bogactwo. Ja zasługuję na bogactwo. My zasługujemy na bogactwo. Błogosławię bogactwo. Błogosławię być bogatym. Błogosławię, aby inni ludzie byli bogaci. Błogosławię mój umysł, mój potężny umysł, który wie, że teraz pozwoliłem być sobie bogatym i będziemy bogaci, i jesteśmy bogaci, i byliśmy bogaci. Pozwalam sobie na to, aby być bogatym. Błogosławię bogactwo. Błogosławię wszystkich ludzi, aby oni byli bogaci.
Pozwalam sobie być bogatym.
Oni są bogaci, oni będą bogaci.
Pozwalam innym, aby byli bogaci.
Pozwalam sobie, aby być bogatym. Pozwalam sobie, aby spełniały się moje marzenia. Pozwalam sobie, aby spotykać ludzi, którzy pomagają mi w osiąganiu bogactwa. Ja pomagam innym ludziom osiągać bogactwo. Jestem bogaty.
Pozwalam sobie być bogatym.
Pozwalam sobie na to, aby być bogaty.
Pozwalam innym, aby byli bogaci.
Mój potężny, podświadomy umysł wie, że pozwoliłem sobie, aby być bogatym. Pozwalam sobie być bogatym. Zasługuję na bogactwo. Ty zasługujesz na bogactwo. My zasługujemy na bogactwo. Wszyscy zasługujemy na bogactwo. Wszyscy ludzie zasługują na bogactwo, na szczęście, na radość. Wszystkim ludziom pozwalam być bogatym. Sobie pozwalam być bogatym. Od tej pory moja podświadomość wie, że pozwoliłem sobie, aby być bogatym. Za bogactwo, które zdobywam, kupuję wymarzony dom.
Tak, pozwalam sobie kupić wspaniały, wymarzony dom, wspaniałe mieszkanie. Pozwalam sobie, aby kupić wspaniały nowy samochód. Tak, moja podświadomość już wie, że pozwalam sobie na to, aby mieć nowy samochód. Pozwalam sobie być bogatym. Za to bogactwo razem z rodziną wyjeżdżamy w dalekie wyprawy. Tak, moja podświadomość wie, że chcę być bogatym. Jestem bogatym, bo zasługuję na bogactwo. Ty zasługujesz na bogactwo. Wszyscy ludzie zasługują na bogactwo. Pozwalam sobie, aby być bogatym. Za te pieniądze, za to bogactwo spełniam swoje marzenia. Pozwalam sobie spełniać marzenia. Spełniają się marzenia innych ludzi. Jestem szczęśliwy, że jestem bogaty. Jestem szczęśliwy, że inni ludzie są bogaci. Wszyscy zasługują na bogactwo. Błogosławię bogactwo. Błogosławię innych ludzi, którzy są bogaci. Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie być bogatym. Dzięki tym pieniądzom bogacą się również inni ludzie. Tworzę nowe miejsca pracy. Daję dzięki temu, że kupuję pracę innym ludziom. Jestem szczęśliwy, że inni dzięki moim pieniądzom mają pracę. To, co kupuję, ktoś musi wyprodukować. Wdzięczny jestem mu za to, że on to wyprodukował, a ja mogłem kupić i dzięki temu dać mu pieniądze. Pozwalam sobie być bogatym, pozwalam innym, aby byli bogaci. Jestem szczęśliwy, jestem bogaty. Moja podświadomość od teraz wie, pozwalam sobie być bogatym. Pozwalam tobie być bogatym. Pozwalam wszystkim być bogatym. Zasługuję na bogactwo. Pozwalam sobie być bogatym. Pozwalam innym być bogatym. Jestem szczęśliwy. Spełniają się moje marzenia. Pozwalam sobie kupić wspaniały nowy dom. Pozwalam sobie kupić nowe wspaniałe mieszkanie. Pozwalam sobie kupić nowy wspaniały samochód. Pozwalam sobie kupić wymarzoną wycieczkę, na którą jedziemy z całą rodziną. Błogosławię pieniądze, błogosławię wszystko, błogosławię wszystkich ludzi, błogosławię siebie. Pozwalam sobie być bogatym. Zasługuję na bogactwo. Ty zasługujesz na bogactwo. Ja zasługuję na bogactwo. My zasługujemy na bogactwo. Błogosławię bogactwo. Błogosławię być bogatym. Błogosławię, aby inni ludzie byli bogaci. Błogosławię mój umysł, mój potężny umysł, który wie, że teraz pozwoliłem być sobie bogatym i będziemy bogaci, i jesteśmy bogaci, i byliśmy bogaci.
Pozwalam sobie na to, aby być bogatym. Błogosławię bogactwo. Błogosławię wszystkich ludzi, aby oni byli bogaci. Oni są bogaci, oni będą bogaci. Pozwalam sobie, aby być bogatym. Pozwalam sobie, aby spełniały się moje marzenia. Pozwalam sobie, aby spotykać ludzi, którzy pomagają mi w osiąganiu bogactwa. Ja pomagam innym ludziom osiągać bogactwo. Jestem bogaty. Pozwalam sobie na to, aby być bogaty. Mój potężny, podświadomy umysł wie, że pozwoliłem sobie, aby być bogatym. Pozwalam sobie być bogatym. Zasługuję na bogactwo. Ty zasługujesz na bogactwo. My zasługujemy na bogactwo. Wszyscy zasługujemy na bogactwo. Wszyscy ludzie zasługują na bogactwo, na szczęście, na radość. Wszystkim ludziom pozwalam być bogatym. Sobie pozwalam być bogatym. Od tej pory moja podświadomość wie, że pozwoliłem sobie, aby być bogatym. Za bogactwo, które zdobywam, kupuję wymarzony dom. Tak, pozwalam sobie kupić wspaniały, wymarzony dom, wspaniałe mieszkanie. Pozwalam sobie, aby kupić wspaniały nowy samochód. Tak, moja podświadomość już wie, że pozwalam sobie na to, aby mieć nowy samochód. Pozwalam sobie być bogatym. Za to bogactwo razem z rodziną wyjeżdżamy w dalekie wyprawy. Tak, moja podświadomość wie, że chcę być bogatym. Jestem bogatym, bo zasługuję na bogactwo. Ty zasługujesz na bogactwo. Wszyscy ludzie zasługują na bogactwo. Pozwalam sobie, aby być bogatym.
Za te pieniądze spełniać marzenia.
Pozwalam sobie za to bogactwo.
Spełniają się marzenia innych ludzi.
Spełniam swoje marzenia. Jestem szczęśliwy, że jestem bogaty. Jestem szczęśliwy, że inni ludzie są bogaci. Wszyscy zasługują na bogactwo. Błogosławię bogactwo. Błogosławię innych ludzi, którzy są bogaci. Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie być bogatym. Dzięki tym pieniądzom bogacą się również inni ludzie. Tworzę nowe miejsca pracy. Daję dzięki temu, że kupuję pracę innym ludziom. Jestem szczęśliwy, że inni dzięki moim pieniądzom mają pracę. To, co kupuję, ktoś musi wyprodukować. Wdzięczny jestem mu za to, że on to wyprodukował, a ja mogłem kupić i dzięki temu dać mu pieniądze. Pozwalam sobie być bogatym, pozwalam innym, aby byli bogaci. Jestem szczęśliwy, jestem bogaty. Moja podświadomość od teraz wie, pozwalam sobie być bogatym. Pozwalam tobie być bogatym. Pozwalam wszystkim być bogatym.
Zasługuję na bogactwo. Pozwalam sobie być bogatym. Pozwalam innym być bogatym. Jestem szczęśliwy. Spełniają się moje marzenia. Pozwalam sobie kupić wspaniały nowy dom. Pozwalam sobie kupić nowe wspaniałe mieszkanie. Pozwalam sobie kupić nowy wspaniały samochód. Pozwalam sobie kupić wymarzoną wycieczkę, na którą jedziemy z całą rodziną. Błogosławię pieniądze. Błogosławię wszystko. Błogosławię wszystkich ludzi. Błogosławię siebie. Pozwalam sobie być bogatym. Zasługuję na bogactwo. Ty zasługujesz na bogactwo. Ja zasługuję na bogactwo. My zasługujemy na bogactwo. Błogosławię bogactwo. Błogosławię być bogatym. Błogosławię, aby inni ludzie byli bogaci. Błogosławię mój umysł, mój potężny umysł, który wie, że teraz pozwoliłem być sobie bogatym i będziemy bogaci, i jesteśmy bogaci, i byliśmy bogaci. Pozwalam sobie na to, aby być bogatym. Błogosławię bogactwo. Błogosławię wszystkich ludzi, aby oni byli bogaci. Oni są bogaci, oni będą bogaci. Pozwalam sobie, aby być bogatym. Pozwalam sobie, aby spełniały się moje marzenia. Pozwalam sobie, aby spotykać ludzi, którzy pomagają mi w osiąganiu bogactwa. Ja pomagam innym ludziom osiągać bogactwo. Jestem bogaty. Pozwalam sobie na to, aby być bogaty. Mój potężny, podświadomy umysł wie, że pozwoliłem sobie, aby być bogatym. Pozwalam sobie być bogatym. Pozwalam innym, aby byli bogaci.